Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie Was witam w Sanktuarium Krzyża Świętego mieszczącego się w obrębie Opactwa Cystersów w Krakowie Mogile. Ja nazywam się ojciec Maciej i mam przyjemność gościć w murach naszego opactwa w tych dniach Bawarski Legion Maryi. Legion Maryi oddaje cześć Matce Najświętszej, podobnie jak my, Zakon Cysterski, czcimy Matkę Najświętszą, mając jej figurę w głównym ołtarzu każdego cysterskiego kościoła. Serdecznie zapraszam, abyście przybyli tutaj, do tego sanktuarium, do tego opactwa w najbliższych dniach i w kolejnym nowym roku, ponieważ to właśnie w następnym roku będziemy obchodzić 800 lat istnienia tego miejsca, jego ciągłości, pracy zakonników tutaj w tym miejscu w Mogile pod Krakowem. Zachęcam Was do przybycia, aby uczcić również znajdujące się w sanktuarium relikwie Krzyża Świętego, jak również figurę cudownego Pana Jezusa Mogilskiego. Zapraszam również, abyście odwiedzili nowo otwarte Muzeum Duchowości i Kultury Cysterskiej. Mówię zatem do zobaczenia i wszystkiego dobrego. Szczęść Boże!